Witam. Spotkaliśmy się dzisiaj na zakończeniu szóstego zimowego maratonu na raty. Impreza trwała od 5 stycznia przez 8 tygodni. Dzisiaj odbył się etap joker, służący podsumowaniu i osoby, którym brakowało kilometrów, mogły dodatkowe 6 kilometrów dzisiaj zaliczyć. W sumie w imprezie wzięło udział 299 osób, co jest rekordem frekwencji. Przez cały zimnar panowała piękna pogoda. Mieliśmy chyba tylko raz lód i śnieg. Dzisiaj wręczymy nagrody w formie statuetek dla najlepszych zawodników. Będą też wyróżnione najlepsze osoby z miasta Oława i z miasta Jelcz. Przy okazji chciałbym podziękować wszystkim uczestnikom, osobom, które się zaangażowały w pomoc organizacyjną. To jest członkom klubu Harcownik, kolegom i koleżankom z Oławy, którzy przez całe 2 miesiące sędziowali. Urzędowi Miasta Jelcz-Laskowice za wsparcie finansowe, Urzędowi Miasta Oława oraz wszystkim sponsorom.
Była to pierwsza edycja, startowałem pierwszy raz w tym roku. Cieszę się, że udało się wygrać. Nie ukrywam, że celowałem też, aby pobić rekord trasy, który należy do Grzegorza Kiełczewskiego z Wrocławia, który w tym roku również walczył ze mną i to zacięcie bardzo. Niestety na pewnym z etapów odpadł i nie udało mi się ukończyć w klasyfikacji generalnej maratonu. Spóźniłem się pół minuty, jeśli chodzi o ten rekord. Myślę, że powalczę w przyszłym roku o ten rekord. Zamierzam zbudować również formę na przyszły zimnar. W tym roku wyjątkowo pogoda dopisała nam na tym zimnarze. Bardzo szybko się udało pobiegać i oby tak było w przyszłym roku też. Żeby pogoda dopisała i żeby jeszcze więcej uczestników było. Na to mam nadzieję, bo tutaj obserwuję, że w zimnarze jest duży boom frekwencji, duży wzrost uczestników. No tutaj ze swojej strony małą niespodziankę dla organizatorów również przygotowałem. Myślę trochę w imieniu wszystkich uczestników. To jest torcik mistrza z malinami. Myślę, że będzie tutaj organizatorom smakował i to jest w podzięce dla organizatorów za tak wspaniałą imprezę, którą nam przygotowali. To jest perełka w naszym regionie.
Drodzy Państwo, tutaj przygotowałem, sam upiekłem pod nadzorem żony torcik mistrza z malinami. W podzięce, myślę, od nas wszystkich dla organizatorów.
Proszę mi powiedzieć, czy Krzeptów jest naszym...
Góry te statuetki.
Ja widzę, że ciebie nie było na biegu. Nie?
Brawo, żona!
Również już dzisiaj zapraszam na kolejną edycję, siódmą zimowego maratonu na raty. Może coś urozmaicimy, dodamy dodatkową ścieżkę biegową. Planujemy uruchomić taką ścieżkę w miejscowości Miłoszyce. Wtedy cała impreza odbywałaby się w Jelczu-Laskowicach, w Miłoszycach i w Oławie. Również zapraszam na kolejne nasze biegi. To jest bieg w ostatnią niedzielę Czerwca to jest siódmy bieg Koguta. Impreza całkiem zmieniona na nowej trasie, z fajnym pakietem startowym. Zapraszamy również na biegi zaprzyjaźnione, to jest bieg w Smolcu, bieg w Brzegu, to są imprezy, które odbędą się w czerwcu. No i oczywiście zapraszamy 1 maja przy okazji Dni Jelcza-Laskowic na maraton i bieg na 10 km. Tutaj burmistrz Aleksander Mitek będzie miał niespodziankę dla wszystkich uczestników, ale nie chciałbym jej w tej chwili zdradzać. Dziękuję.